No i prawdopodobnie mamy pierwszego gołębia z finału. Przed chwilą wylądował, przyszedł z kierunku. Zaczekamy, czy się odbije. Adrian, nie podchodź, bo go A nie, wejdzie.
No niech wygra pierwszy, no nie?
Także zobaczymy, czyj. Jurczak? Gratulacje. Także jest pięknie. Gratulujemy. Witamy organizatorów. Mamy pierwszego gołąbka z finału. Potwierdzamy, żeby nie było w jakim stanie.
No, przysiniał troszkę.
Numer gołąbka 539.
539.
Mamy też właściciela finalisty.
289 oddział.
Gratulujemy z tego miejsca.
Jeszcze raz.
Także
Piórka wygięte w drugą stronę.
O, wiosłował.
Pierwszy gołąb. Numer jeszcze.
no i czekamy na kolejne. Mamy małe grono kibiców. Także wyglądamy dalej.
Właściciel z gołębiem.
Tu mamy drugiego.
No drugi.
Teraz zobaczymy, co to za gołąbek.
A fajnie pojedynczy. O, też nakrapiany. Ale to nie mój.
Jest, Pietra.
O, a tutaj dwa następne.
Idą, idą, tak.
Teraz się pokazali, widzisz?
Coś jest, jeden chyba.
Dwa, dwa, dwa.
Oba.
Nie, jeden nasz, drugi nie jest, bo od razu widzę po jego locie.
Ten drugi chyba nie.
A no tak. On zawija nie tak jak nie nasz.
Po drodze złapał jakiegoś.
Ale grunt, że jest. Tak, ten drugi się trzyma go, no.
To chyba jeden.
Tak, ten z tyłu nie jest.
Przez to ten ma ciężej usiąść. Chce na nim lądować.
No jeszcze mają siłę latać, nie?
Te jeszcze tu trochę.
Ale myślę, że na dwóch piórach by jakby miał puszczone, by nie dał rady.
Z krawatką jakiś.
Tamta nie miała puszczonego
Trafianie.
Tu ma krawatkę taką.
Wiesz, robi taką, że jak wyrzuci przed finałem lot, to jest ciężko.
Nakrapiane.
No kto wie, czy nie oba.
No chyba tak.
Tak wyglądają. Gołąb numer 4 i 5.
3, 4.
3, 4, sorry. Piąty był dolot. Tam jest następny? Czy to nie?
Szczurko i broda Rysiek.
O, brawo.
Idą, idą dwa.
Brawo!
Ale te to może Nie, jeden tu.
1, 1.
35.
Ten na niżej, niżej jest.
Pan Rysiek jakby wiedział, to by gwizdał.
Fajnie, fajnie.
No, czyli miejscowe wygrały,
Jest szczurko i
Jest jeden.
powiedzmy.
broda.
Ta, no Broda i Szczurko to stąd chłopaki, nie?
Mhm. Same nakrapiane, ale mój nakrapiany też.
Jak jest odlot, to jest przylot.
Słoneczko ładne było, nie? Z rana.
Zarąbista była pogoda.
Fajnie, fajnie.
Także gołąb numer 5.
Nie, tak, że 15 po szóstej była lepsza pogoda niż po siódmej.
No ale kurde, prędkość.
Piąty.
Piąty.
No masz lepszy, co?
31,11.
Może, daj Bóg.
Taki brzydki.
Nie czekam, kurwa.
Mały, brzydki.
Mój to nie jest, no, widzę, że to niepodobne.
Wcale mi się nie zdziwił.
No dalej, bo coś nadleci i wyprzedzi.
Bywa.
To tak długi czas pewnie razem leciały, już na końcówce gdzieś tu się poszarpały, ale...
No ale to ta ostatnia czwórka, nie?
Cztery tak w momencie.
Nie wyścignie, bo nie ma co.
Nie ma co.
Tak.
Ty masz wiatr, tak? Wiatr.
Czeka na kolegów.
Paweł musiał coś tam mu pogadał wczoraj z nim.
Tak.
Głaską.
<laughs>
Ale odskoczyć odskoczył, nie?
Tam jest. Tam leci następny chyba, nie?
Nie mam pewnie z tymi nie.
O, chyba idzie kolejny.
Nie, jest następny.
Idzie, idzie.
Następny, o.
Kolejny gołąbek.
Idą ładnie na razie.
Pytanie, który wejdzie pierwszy? No pewnie ten, co usiądzie teraz.
Pewnie tak, na klapę i...
No i szczęście.
Też na daszek.
Jest siwa? Jest siwa.
<laughs> Siwych to poszło pewnie z 50, tak <laughs> nie łudzę się.
<laughs> Ale ani jeden, ani drugi nie chce wejść, nie?
No, trochę dostały, no ale to normalne.
Nie co, nie? Tak zmęczony, kurwa.
Ja się muszę po nich zobaczyć w gołębniku dopiero zmęczeni.
I niebieski. O.
No tak.
Teraz wejdą oba. Ciekawe, czy...
Niebieski wyprzedził.
Czy szósty?
6, no.
No, szósty wygrał z piątym. Tam leci następny.
No to
Idzie, idzie, kolejny, tak.
Następny. Ale tu idzie jeden, a tu idzie drugi z tej strony.
jest następny.
No, jeden.
Nie, nie, nie.
Kociołek Sawczuk.
Kociołek Zenon i Sawczuk Sławomir.
O.
Jest siódmy.
Ale fajnie, bo tak pojedynczo pracują.
Nie no, uczciwie wszystko, nie?
Niebieski, to nie.
Papudraki nie dały rady.
Jeszcze czekaj. Chwila, moment.
Nie tym razem, nie?
Nie tym razem. Nie no, w piątce by coś było, to by było przyjemnie, nie? No tak to no co.
Dzisiaj coś było. Też będzie fajnie.
Dzisiaj to 50% żeby było.
Winerek.
O.
O!
Ale nie ten człowiek.
Ale nie czerwony.
Nie, nie czerwony, nie czerwony.
<laughs> No, także jest ok.
Lotek ma. Gdzie ty tam?
Jest kolejny. Zaliczył zjazd.
Ten już dał do siebie wszystko.
A to jest późniejszy gołąb.
Ten pierwszy tak fajnie wszedł od razu, czy dziś siedział jeszcze?
Kasprzak.
O, taki późny gołąb.
Nie, tak nie, wszystkie na dachu, żaden nie walił na klapę, nie? Także jakby.
Zapart Michał.
Zapar.
Tak?
Aha.
A tam też był?
Ósmy, tak?
Winerka.
Sawczuk, Kociołek, Winerek i Zapart.
Czy?
To taki więcej lotek widać.
Także czekamy dalej. Zobaczymy sobie, żeby nie było.
Jakbyście coś widzieli, to mówcie, to się schowamy.
Są gołąbki.
Tutaj jeszcze ten w dziurze siedzi. Chodź, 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 chodź.
No.
Chodź.
Także
Chodź. Chodź, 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 chodź.
zmęczone, ale nie zajechane.
No, lotki aż mu się trochę wywinęły.
Na pewno.
Siedzi tutaj w tym.
Tak jest.
Lotki aż mu się zaszły.
Ten, co ostatni przyleciał, stoi sobie w cieniu i się zastanawia, ale już odbity, także wyglądamy dalej.
To było, żeby oni mieli, nie?
Jest gołąbek.
A pięknie, kurczę.
Ale też nie w klapę, nie? Coś im te klapy
Niebieski.
U mnie siadają od razu bezpośrednio, nie?
słabo pasują.
Tu nie zobaczy tego, to się przestraszy.
Chodź. Chodź. Chodź.
Dziewiąty. Tak?
Ja
Mhm.
No i kurczę, w tamtym roku tak jak
próbowałem ci
To było parę minut temu.
nasze przyleciały, to one normalnie kurwa aż leżały na tym gołębniku, nie?
Dziury.
No chłodniej jest, nie?
Czyli jest chłodniej.
Temperatura swoje robi dużo, nie?
No.
Jest dziewiąty. Tylko jeszcze nie wszedł.
Ale to jeszcze wrócił chyba drugi twój jeden.
To się zastanawia.
Co?
A tamten się tak?
Nawijaj, nawijaj, wołaj.
No, jeszcze siedzi we wlocie.
No ale odbity, nie? To było klapa to czy jakoś tak.
Na tym, na dachówce, nie?
Nie wolno było. Nie. Później powiedzą, że jedno było uczone, drugie nie uczone.
Aha.
Co?
Tamten to może druty pukną, to...
Jeszcze się tam nauczyły?
Mhm.
Były przyjmowane tam, wiesz chodzi?
Tam daleko lecą.
Aha.
I te starsze zawsze tam zachodziły. Pierw było tak, bo były podzielone, to były te starsze, to późniaki.
No. Mhm.
I te starsze tam zachodziły. I te nauczyły młode tam zachodziły, wiesz chodzi?
Aha, no, no, no.
No i teraz tak przylatuje na przykład,
Mów, mów, śmiało.
przylatuje ta grupa i zachodzą tam.
Mhm. No.
Czekamy, aż wejdzie, zobaczymy, czy jo. A tamten siedział we wlocie, widełki mu przeszkadzały i wyszedł.
Wyjdzie.
Ale może tamten wejdzie, nie?
Mógł go przywitać.
Za tym skoczy.
Nie chcę mu się jeść, ani
I czyj gołąbek?
Ale i tak już odbity.
jest.
Srebrnicki Stanisław.
O.
Brat za dużych też nie ma, bo tam
No i pięknie.
Też dobre nazwisko.
Też dobre nazwisko, tak jest. Mamy dwa kolejne.
O, jakiś kolorowy jest.
Białolot jeden.
Ale to nie jest płowy.
To nie jest połowy.
Znowu małżonka będzie zawiedziona.
Siema.
To na pewno nie mój. Niebieski to kto wie.
To też nie mój.
Nie mam pojęcia.
Zobaczymy. No. Czyli gołąb numer 10 i 11.
Tak jest. Który zamknie dziesiątkę. Temu spieszno do gołębnika.
Prawdopodobnie. Tak. Ale niebieski go wyprzedzi na klapie? Czyżby? Nóżki miał krótkie to.
Tak jest. Niebieski.
Niebieski wygrał.
<laughs> Miał top 10 zamknął niebieski.
Top 10.
Co tam?
I to jest tak. Piwowarczyk Michał i TRG Morawica.
O.
No i pięknie.
No to Morawicę przejeżdżaliśmy.
No.
Taka miejscowość była po drodze.
Także czekamy dalej. Mamy 12 gołąbka.
Niebieski.
Też niebieski.
Znowu niebieski gołąbek.
Może tym razem ten.
<laughs>
Nadzieja umiera ostatnia, kurwa.
Jeszcze kółeczko. Ma siłę.
Jest.
No jeszcze tak, ma moc.
Tam jeszcze idzie, chyba.
Z góry idzie następny.
A to nie, chyba on nie.
Chyba że to przelot.
To nie.
A wyglądał jakby ten.
Nie, ale ten go zobaczył i dlatego zawinął za górę trochę.
Może. Albo stwierdził, że to jednak nie dom.
Jest mocny jest.
Gdzie tę kamerę wczoraj montowaliście tutaj?
Nie no, on to tyle ludzi w życiu nie widział.
No to też tak może być, nie?
Ej, ale gdzie tę kamerę montowaliście wczoraj tutaj?
Nie, wtedy, że wczoraj było przecięła, to mi się zdawało, że się odbiły i oni wtedy już 500 zrobiły.
Mhm.
Aha. No ten pierwszy, co wygrał dzisiaj, to
Ja widziałem, na YouTubie.
Mhm.
2 godziny i pół prawie był z półfinału za pierwszym, nie? Czyli też trochę popracował.
No, mi chodzi, ale jeszcze nie, to nie muszę.
Mów, mów, śmiało.
W
Nie wstydź się.
No mi chodzi, że te gołębie, co się pokazują na półfinale, nie pokazują się na finale.
Ja
finale.
To są inne gołębie, to jest...
też jestem tego zdania, nie?
Mhm.
Znaczy jeden był taki finał.
No to różnie.
Półfinał jeszcze, wiesz, na tym poprzednim, no, w 21 roku tak było, że półfinał te 400 wtedy była cięższa niż finał, nie?
Zależy, jaki ciężki był półfinał do finału, bo może być, że był lżejszy. Tak, wtedy.
Mhm.
I wtedy tak naprawdę te gołębie, co pierwsze były z 400, to były, myślę, lepsze niż te z 500, nie?
Mało, nikt, tak naprawdę mało kto, ile ja już razy 500, wiesz, młodych w porównaniu do innych, nie wiem, kto
A w tym roku tak
No jasne, nie?
przygotował na 500 młode.
No tak.
ale wymęczono.
Oczywiście.
A tu już chyba 19, 20, 21, 22, 23, 24, 7 lat.
Odpicie chce.
No.
Mhm.
I zawsze z każdej 500 coś w czubie, nie?
I to każdy, nie tylko o powrót, tak, tylko nie o powrót, tylko walka o pierwsze miejsce zawsze była, nie?
No dokładnie.
Mhm.
No wchodzisz. I przedłużasz mi nagranie.
Czeka. Jest kulturalny.
Pozuje, żeby się
Dobra, wejdzie to wejdzie, będzie wiadomo czyj.
To może ten wreszcie.
Numer 13.
Tak.
Mhm. A tu jeszcze trener leci.
12 siedzi dalej na dachu, tu jest 13. A trener jeszcze tu krąży, więc one się trochę boją.
Jaszczą.
No, trener, trener.
Czy Kraków kiedy robi finał już? Nie wiadomo jeszcze nic.
O, i ten teraz ruszy.
O. <laughs> Ale nie wyprzedził go na antenie.
O.
Gdzie tu mamy?
Ten drugi czyli był taki, co tak siedział długo.
12 i 13, tak?
Tak, ten drugi był pierwszy.
Kościelny Wiesław i Srebrnicki Stanisław.
O, to już dwa ma.
O, to Srebrnicki ma 2, to ładnie, nie? No ale on stały bywalec wspólnych gołębników było, nie było, nie?
No i tu na kapie też.
Także mamy coś ponad 40 gołębi. Są w dobrym zdrowiu, troszkę przymęczone, ale myślę, że co niektóre to jeszcze stówkę by spokojnie rypły. Kolega organizator zadowolony z finału.
Zadowolony.
Ciśnienie zeszło, zeszło.
Zeszło, nerwy zeszły.
Nerwy zeszły. Edycja w przyszłym roku planowana
Planowana, regulamin już jest w trakcie przygotowaniu.
w przygotowaniu. Także co prawda nasze orły się nie popisały, bo jest jeden na razie z 6, więc słabo generalnie, no ale innym hodowcom się powiodło. I zdecydowany faworyt kolega, jak on tam się, Jurczok Paweł, 4 z 6.
Jurczak 2.
Więc naprawdę, no 4 z 6 ma, także gratulacje. No i dla organizatorów gratulacje, że 25% z takiego finału, to myślę, że to jest dobry wynik, także gołębie są. Przed lotem była zrobiona krótka kontrola. W gołębniku zostały jakieś połamańce i generalnie było pusto. Jeden dolot. O, jest gołąb następny.
A może z dziurą.
Tak.
Albo na pół.
Także zobaczymy. Może wejdzie.
To te. Jeszcze te pokryszli.
Nie będziemy ich tu stresować. W tym przedziale też tam coś siedzi. Także no, jest we wlocie. Jeden i drugi. No i jeszcze gołębie
Ale już chwały.
Chodź, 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 chodź.
siadają po zachodzie słońca. Światło jest zapalone.
Super.
Słabo będzie widać, ale jest to gołąb numer 50. 1/3 prawie gołębi się odmeldowała.
No halogen
Także szok i niedowierzanie.
musi mu pomóc.
Ale widać, że gołębie walczą.
Chodź, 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 chodź.
Najśmieszniejsze w tym jest to, że ten gołąb, który teraz przyleciał, to jest 3106. Samiczka. Nasza reprezentantka. Żeby nie było. No jest 3106. Ja zaraz sobie ją obejrzę.
227.
Ale ta już jest trochę wymęczona, ale...
Trochę chyba bardzo.
No i co ciekawe, jako że na finale jest z nami kolega Rafał Składowski, po ojcu od tego człowieka, zresztą de facto bracie samicy, która wygrała kiedyś finał z Supercupa. No i po naszej samiczce, która już tam coś ciekawego też wydała. Także ja sobie ją teraz obejrzę i pozdrawiamy.